Teoria o wycieku koronawirusa coraz bardziej prawdopodobna, Le Figaro. Wyciek koronawirusa z chińskiego laboratorium prawdopodobny. Teoria o wycieku koronawirusa z chińskiego laboratorium w Wuhan jest coraz bardziej prawdopodobna, ujawnia Le Figaro. Francuski dziennik cytuje ekspertów, którzy domagają się rzetelnego międzynarodowego śledztwa w tej sprawie. Ich zdaniem prawdę o pochodzeniu wirusa SARS-CoV-2 ukrywają Chiny, które dziennik nazwał imperium nieprzejrzystości. Kilka dni temu 27 naukowców z 10 krajów wysłało list do Światowej Organizacji Zdrowia, krytykując jej ustalenia w sprawie genezy koronawirusa. Badaczka Virginie Courtier-Orgogozo z Instytutu Jacques'a Monoda w Paryżu zarzuciła naukowcom WHO brak kompetencji i konflikt interesów. Wzywają oni WHO, aby wyjaśniono braki strukturalne, proceduralne i analityczne badania w Wuhan. Wszyscy eksperci, którzy udali się do Chin, zostali zatwierdzeni przez komunistyczny reżim, zauważyła badaczka. Dodała, że w tej chwili nie można wykluczyć teorii o wycieku wirusa z laboratorium. Nie uważam, aby ocena ewentualnego wycieku wirusa z laboratorium była wystarczająco zgłębiona, powiedział pod koniec marca szef Światowej Organizacji Zdrowia Tedros Adhanom Ghebreyesus, odnosząc się do raportu jego organizacji na temat pochodzenia wirusa. Hipoteza o wycieku laboratoryjnym, wcześniej zdegradowana do rangi spiskowej, znalazła się w centrum dyskusji. Francuscy eksperci twierdzą, że Chińczycy prowadzili w Wuhan pracę nad tzw. wzmocnieniem funkcji wirusów, czyli genetycznymi modyfikacjami, które ułatwiają przenoszenie patogenów ze zwierząt na człowieka. Francuski zespół badaczy, z wirusologiem Etienne Decroux na czele, zidentyfikował ślady tych eksperymentów w materiale genetycznym koronawirusa. Uważamy, że od czasu przedłożenia oficjalnego raportu w marcu presja rośnie, powiedziała dla Le Figaro biolog Virginie Courtier-Orgogozo. Jak dodała, są oczywiste szare strefy, które wymagają wyjaśnienia, aby móc definitywnie wykluczyć tę hipotezę lub nie. Le Figaro cytuje też francuskich ekspertów do spraw bezpieczeństwa, którzy od lat obawiali się, że Chiny stworzą w laboratorium w Wuhan atomową bombę bakteriologiczną. Laboratorium w Wuhan wybudowały kilka lat temu francuskie władze, choć straciły one kontrolę nad projektem, przejętym przez rząd w Pekinie. Wielu z nas nie chciało przekazywać tak wrażliwej technologii państwu, które nie jest naszym sojusznikiem, przyznał na łamach dziennika jeden z ówczesnych urzędników francuskiego MSZ.